Z buta, z buta, z buta, z buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam.
Akcja odebierania paczki z paczkomatu Allegro Smart. Wpisujemy kod. O! Patrzajcie, co tu jest.
W tym miejscu, kochani, wiek nie ma znaczenia. Tylko i wyłącznie łączymy pokolenia, jak tutaj widzicie. Młodzi z wiecznymi młodymi, tak? Mama z córką, z synem, ojciec z synem.
Co będziemy robić?
Tak to wygląda, taki mamy klimat. I tak do końca świata!
To jedziemy?
Polska głosuje na Brauna.
Okej, już przymocowany. Tak się prezentuje. Teraz tutaj z drogi.
O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, kto zgasić świecę, tak będzie umiał.